Tata nie popisał się, a Widzewiacy dobrze skoncentrowani przejmują te piłki i za którymś razem no może to stworzyć bardzo duże niebezpieczeństwo pod bramką Krzyształowicza. Rzut rożny dla piłkarzy z Widzewa, dośrodkowanie. Kiełbowicz i gol!
I bramka!
1-0 dla Widzewa.
No te stałe fragmenty gry, które wydawały się nam, że będą silną bronią ŁKS-u, to pokazał chociażby mecz z Górnikiem oklaski od Oresta Lenczyka i Krzysztofa Surlita. Tym razem ten stały fragment gry świetnie rozegrany przez Widzewiaków i oni obejmują prowadzenie w 8. minucie po strzale Tomasza Kiełbowicza.
Bardzo dobrze ustawiony Kiełbowicz, zaraz to zobaczymy gdzieś na 17-18 metrze. Jeszcze raz ta sytuacja. Szymkowiak. Wybita piłka po raz kolejny na oślep, tam był Paszulewicz. Teraz Kościuk i proszę. Bez namysłu fantastyczne uderzenie. No piłka naprawdę wpadła tam, gdzie Krzyształowicz w żaden sposób nie mógł jej dosięgnąć, nie mógł doskoczyć. I teraz w ataku piłkarze ŁKS-u. Przepraszam, że nie komentujemy tej powtórki, ale już mamy rzut rożny dla gospodarzy. Realizator nas jednak raczy bramką. No cóż, to trzeba pokazać, ale żebyśmy nie zgubili następnej ciekawej akcji. I jeszcze raz widzimy, co zrobił Artur Kościuk, a potem już fantastyczny strzał Kiełbowicza. No i wreszcie rzut rożny dla ŁKS-u.
Odnotujmy, że to pierwsza bramka Tomasza Kiełbowicza w barwach Widzewa, a silnie potrafił uderzyć z rzutu wolnego także Stolarczyk. Lewą nogą bardziej technicznie strzela Kiełbowicz i właśnie Kiełbowicz!
I gol!
I 2-0!
Fantastyczna bramka Kiełbowicza.
Znakomicie podkręcił Tomasz Kiełbowicz piłkę. Mimo wydawało się, że Krzyształowicz jest bliski dobrej interwencji, ale po jego rękach wpadła w okienko. No i można powiedzieć, że Kiełbowicz najpierw zdjął pajęczynę w lewym okienku bramki Krzyształowicza, a teraz w prawym.
No i tak, obdzielił obydwa rogi. Bardzo dobrze, precyzyjnie, fantastyczne uderzenie pomocnika Widzewa. To jest człowiek, który pierwszy raz gra w derby łódzkim i może dlatego wszystko mu dzisiaj wychodzi. Gra rozluźniony, nie ma nic wspólnego z wiosennym meczem, o którym tyle mówiliśmy, ale do którego mamy już nie wracać, więc nie wracajmy. I po raz kolejny pokonał bramkarza ŁKS-u, ale ŁKS odpowiada atakiem. Był tam przed momentem Łabęcki, podanie do Kościuka nieudane. Widzew prowadzi na stadionie ŁKS-u 2-0, więc remis, o którym mówiono, którego się spodziewano, wydaje się dzisiaj no, sprawą dość podejrzaną. Nie, ktoś tu dziś wygra, na pewno Widzew jest tego bliższy, prowadząc 2-0 w 26 minucie meczu. Staje się zdecydowanym faworytem 49. łódzkich derby. Oto odpowiedź prawdziwych sportowców na wszystkie problemy, skandale, kłopoty, jakie są w Widzewie. Tymczasem kolejny atak Widzewa. Wichniarek strzela mocno i obok bramki. No przy 3-0 już bym nie śmiał dywagować, kto tu dziś wygra.